Ma to wszystko służyć podtrzymaniu naszej tradycji, podtrzymaniu tożsamości rodziny, szczególnej roli Kościoła.
Kurwa, do góry, do góry.
Po listku, po listku zielonym. Chodź do mnie, chodź, chodź do mnie, chodź, chodź, chodź do mnie. Chodź do mnie, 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 chodź do mnie.
To jest fajne.
Powiedz mi teraz, co ci się podobało w tej muzyce, naprawdę.
Ale naprawdę wszystko, no,
Ale wszystko, czyli co?
brzmienie to, nie wiem, głos, no. Ja nie wiem, jak to wytłumaczyć, to jest po prostu fajne, to po prostu się słucha.